Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu majstra na kanale, na garażu, w gwieździe i tak dalej. Dzisiaj majster jedzie na garaż w sumie, może coś tam zrobimy. Eee, co będziemy działać? Majster powoli wraca na garaż, pogoda się spieprzyła, więc mam jeszcze dużo takiej różnej roboty, ale no nie da się przez pogodę niestety. Eee, więc co? Dzisiaj jedziemy, super akcja. Majster, a raczej jego domownicy nabyli sobie pieska i trzeba teraz zrobić psu budę jakąś, coś, jakoś coś przygotować go do zimy. Nie wiem jak to ogarnąć. Jest tam taki kojec stary, obity deskami, więc jest ok. Eee, I co? Uhu, za szybko majster. A tam na pace mam styropian, kupiłem właśnie teraz w sklepie. Eee, w Jędrusiu. I, I ten, i będziemy coś obijać tym styropianem, ale potrzebuję jeszcze... Eee, co potrzebuję? Płytę O S B jakąś. Mam tam takie kawałki. Szwagrowi gwizdnę dwie płyty, to się nie obrazi. Nie no, zapłacę, zapłacę. Eee, ale on ma jeszcze te takie kawałki, co pamiętacie, może kiedyś z wana mu wyciągałem, co odchudzaliśmy eee, wana takiego do pracy, co chłopaki jeździli. I są tam takie kawałki płyty. Mówię, a co mi braknie, to najwyżej mu gwizdnę jedną płytę, eee, bo ma tam taką i będzie gitara. Skacz, pieseł. Skacz, Scooby. No skacz. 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 Chodź. Chodź. No chodź. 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 Chodź, skacz. A ty. A ty dobry. Kurczę, nie włączyłem kamery. Na garażu jak byłem, zapomniałem w ogóle o was. Tak już przyjechałem tutaj z piesełem, zacząłem się bawić. I co? Chodź, właź tu, Scooby. Chodź. To jest pieseł. Nazywa się Scooby. Scooby pieseł. Dobra, mamy tu dla niego taki kojec. Jest tak dwa i pół chyba na dwa i pół. Czy na dwa? dwa na dwa. Nie gryź mnie, bo dostaniesz zaraz. I tam mu chyba zmajstrujemy taką budę. Styropianem mu się włoży dół i boki. Tak myślałem, żeby na górę też przywalić styropian, taką dwójeczkę chociaż. Zostaw, nie gryź!
I myślę, że będzie ok. Nie Skubi, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź. Chodź tu, chodź. Jak tu będziesz wyglądał? Chodź, wsiadaj tu. Wsiadaj tu, właź tu. Tu stój. Tu stój. Jak tu będziesz wyglądał w tym rogu? Fajnie ci będzie? Fajnie będzie dla psa? Co? Fajnie będzie? Aż ty kurde szczeniaku, ty jeden niedobry ty. Dobra, działamy. Eee, mały update'ik, tak to wygląda na szybko. Miałem trochę płyty, to e, troszkę to jakoś poobijałem. Tam ma od środka w sumie e, od desek jest styropian, płyta. No i tak dookoła. Tylko nie miałem tego w całości. Tu będzie przód. Trzeba tylko wyciąć otwór, żeby sobie wchodził. Ale nie wystarczy mi płyty. Miało być to tak, że e, tu miało być zadaszenie, styropian i jeszcze raz płyta. O, jak to zostawię, to przecież on to obszarpie. Chociaż może tu nie wyskoczę. Od środka jak mu dam, to też wyszarpie. Jeszcze się nażre i zdechnie, gadzina. Tu też miał być w sumie od tej strony styropian. No ale kurde, nie wiem jak to zrobić. Zobaczę jeszcze ile tam tych desek zostało. W sumie tu na górę raczej nie wyskoczy. Mógłbym ten styropian zostawić. Chyba nie wyskoczy. No nic, pomyślę. Idę tą dziurę jakoś wyciąć. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. I co? Jak wam się buda podoba? <laughs> Majster ją ocieplił z tamtej, z tamtej strony styropian. Tu podwójna płyta też styropian. W środku, tylko brakło tutaj, kurczę, miało wystawać. Brakło płyty. Tam jeszcze podwójną zrobić. Ale to raczej mu nie będzie zawiewać, bo tu przecież jakieś tam szparki są. No i co? Taka robota na dzisiaj u majstra. Jutro jedziemy na garaż, coś tam będziemy działać. Chociaż tam tylko klocki hamulcowe w sumie. Yy, ale co? Pewnie dogram do tego odcinka. Yy, pokażę wam, co tam będzie. Co majster ma do sprzedania. O. Może komuś się przyda akurat, bo majster już tego na pewno nie zrobi, nie ma czasu. A może jak ktoś z was będzie chętny, to sobie kupi. Albo ktoś inny kupi. Hehe, jeszcze was wezmę na wycieczkę, przestało padać. To wpadłem na pomysł, że skoczę sobie Malczanem zobaczyć, czy grzybki rosną. Bo ponoć strasznie rosną. No to zobaczymy, co tu się dzieje, tylko czy przejadę. Nie, Malczan idzie. Może mnie tu nic nie zje. No kurde, jednak mokro troszkę.
Zobaczymy, co tu się dzieje. Się muszę rozpędzić, bo jak się nie rozpędzę, to tutaj po tym błocie nie wyjdę. Dobra, tu sobie staniemy, bo tamto na górę nie ma co jechać. Idziemy zobaczyć. Jak tu teraz przejść? Trawka ładnie rośnie. Już mniej się puszczają te dziadostwa. Strasznie mam problem z tarniami. Co zmucę, to dalej rosną. No i co? Może w końcu uschną. Wejdziemy tędy. No jak wziąłem kamerę, to nie znajdę grzybów, no wiadomo. Zawsze tutaj rosły jakieś kozaczki. Ale dzisiaj chyba nic. Taś, taś czerwony. Chyba za zimno. No nic, dobra, szukam dalej. Jak coś znajdę, to do was wracam. No lipa niestety, grzybków nie ma. Wracałem, bo deszcz zaczyna siąpić. Kurczę, tu żeby grzyba nie było. Ani jednego. Żeby chociaż jeden. Nie, myślałem, że coś widziałem, ale nie. Żeby chociaż jeden, a tu nic. Dobra. Ja się chyba będę żegnał. Na garaż i tak już nie jadę dzisiaj. Późno nie ma sensu. Eee, I co? A, a tamto, co jest do sprzedania, to chyba tak puszczę pięciominutówkę, nawet jakby ktoś chciał obejrzeć z ogłoszenia, to lepiej przelecieć chyba wideo niż zdjęcia. Tak sobie myślę. Co to jest? Tarnina. Ale jest tu jej dużo, co? Dobra. Ale cierpkie. Le.
No i co? O, ktoś tu gwizdał się, na, bujał się na kładzie. Po moim? Po moim? Nie, tam niech jeżdżą. Póki szkody nie robią, niech jeżdżą. Ech, i co? No, no i tyle, chyba będę się z wami żegnał. I co? Taka robota. Buda dla psa? Co tu takie wielkie chodziło? Nie, to ktoś się ślizgał, czy co? Czy coś tu łaziło takie wielkie? Nie, bo tam się ślizgał, jechał kładem. Dobra, bo przedłużam tylko, dobra. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć. Coś będzie z garażu, będziemy nagrywać. Nara, zdrówko, hej.